No, siemanko, uszydowanko, z tej strony Domi. Moi drodzy, dzisiaj ja i Ostry. Siemanko Ostry, co u ciebie słychać w ogóle?
Siemanko, widzowie, bardzo dobrze jest, mam bardzo dobry humor.
Dawno nie graliśmy, moi drodzy, lecimy sobie dzisiaj w Escape The Backrooms. Pierwsza rozgrywka, pierwszy raz w to gramy, chyba będzie fajnie, chyba będzie strasznie, więc ściszcie swoje słuchawki, bo mogę mega dużo krzyczeć. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej The Escape the Backrooms, bo gierka jest na mega dużo odcinków, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz hashtag Backroomsy. Lecimy z tym, baby!
O!
Dobrze, moi drodzy, jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie w Backroomsach. What is this place?
Co to za miejsce?
I need to find a way to get out of here. No, opowiadaj.
O, pa, mam kartkę!
Gdzie masz... A gdzie ty w ogóle jesteś?
Tutaj... A, y, ma, jak się ten, y, jak się ten... Y, a, gwizdało jak się.
Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia.
Y,
The thing doesn't want us to escape.
a ja jestem przy jakiejś kartce. Tutaj that thing is that wants to us to escape.
Us to escape, exit, fix it. No czyli musimy naprawić teraz tutaj drabinę.
Jak, gdzie ty jesteś?
Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Musimy naprawić drabinę i musimy wyjść. Nie możemy trafić na tego czarnego typiarza.
No to napra- naprawić drabinę, to co, mam iść do sklepu?
Ale gdzie ty w ogóle jesteś? O, jesteś! Halo, odwróć się! Halo, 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 halo! Siema, siema.
O! To mamy, mamy skoczyć do jakiegoś budowlanego i ten, kupić drabinę.
Siema, siema, co tam u ciebie słychać? No. <laughs> Dobra, no to dawaj, bo my musimy naprawić najpierw drabinę i musimy uważać na tego czarnego typiarza. A ten czarny typiarz to jest jakaś bakteria, prawda?
No, no.
Nie musimy na tą bakterię mega uważać.
Tak, to jest debakteria.
Idziemy razem, czy idziemy tak osobno, czy jak to wygląda?
No, no, no możemy iść osobno, ale raczej szybko nas znajdzie, bo on jest bardzo szy- Co, się, co jest? Nie mogę się ruszyć. A, bo ty stoisz.
No bo ja tutaj stoję.
Stoisz mi na drodze!
A my musimy biegać, czy, czy lepiej tak się...
Sprint jest chyba skończony, mi się wydaje.
No dobra, ale ja wolę, wiesz, jak tak... Bo ty jak naciskasz na E i na Q, to możesz... Yy... Co, co ty podniosłeś?
Patrz, patrz.
Co ty masz? Co ty robisz? Czemu jesteś żabą? Czemu dajesz żabę?
Cześć. Jak tu się pokazuje dokument? Jak tyś to robił? O, halo.
Ja...
Dziennikarz Polsatu. Paszport, proszę.
Ale jak ja, jak ja to zrobiłem, że ty teraz też tego nie umiesz zrobić? Ja ten...
Pod C.
Pod C, okej, dobra, pod C.
Pod C.
O, jestem ja.
Paszport Polsatu, dobrze, pan Juniorski.
Minister Ostry, pokaż, czy to jesteś ty na pewno.
Tak, i minister, proszę bardzo, w pełnej okazałości.
Minister Ostry, dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, ciśniemy. Musimy uważać na tą bakterię. A ty wiesz może, gdzie są e, te drabiny? Czy też nie masz tego pojęcia?
Chyba do końca tak, gdzieś to, gdzieś to było w takim... O, chyba jesteśmy nawet tutaj.
W ogóle wbijajcie do Ostrego, macie link w opisie. Ostry powraca po raz sześćdziesiąty ósmy na YouTube chyba.
O, jestem, patrz! Czekam na ciebie. Czekaj, wyjdę gdzieś tutaj głębiej.
No, no jak, gdzie jesteś?
Tutaj! Jak mam ci pokazać, gdzie jestem?
To no ja nie widzę na ciebie. Dobra, widzę cię już. Czy tu już jest wyjście?
Gdzie? Nie, to jest drabina ogólnie.
Na, na serio tu już jest drabina?
Patrz, fragmenta, fragment drabiny, widzisz?
Pokaż. A jest fragment... O nie, naprawdę mamy dopiero pierwszy fragment drabiny?
Pod F zbierasz.
A... Okej, ale to... O, patrz, już tu można wy uciec, patrz! Tu już jest koniec? Ty udało nam się pier- przejść pier...
No ja zebrałem, patrz. Widzisz?
Ja nie wierzę, że już nam się udało przejść pierwszy level.
Mam cutscenkę. A to jest dopiero klucz.
Jak to klucz? Co? Co klucz? Czemu?
No ja mam klucz.
Czemu nie mogę...
Generalnie.
Czemu nie mogę wejść na tą drabinę? Co, o co jest? Co jest grane?
No bo ja weszłem i zebrałem klucz. I teraz chodź. Teraz się potwór uaktywnił.
Aha. A teraz dopiero się po potwór uaktywnił.
Ogólnie. Tak, i mam ci, tutaj najczęściej on jest, a tutaj za niedługo są drzwi, ja pamiętam.
Okej. No. Dobra, ciii, pomału, pomału. Dobra, Ostry, pokaż mi, gdzie są te drzwi.
Ja tu wyczuwam, ja wyczuwam te drzwi, gdzieś, tu, gdzieś one tu są. Mi się wydaje.
Może, może tu... A, tu są, tu, tu są, patrz, znaleźliśmy!
O, znalazłem! Wow!
Ty, ale to gdzie jest ten potworek?
Dziwne z, z biegiem, no zgubił się, nie wiadomo gdzie jest.
A...
O, patrz, i tutaj Q E trzeba używać. Dla równowagi.
O nie, no na serio?
Czekaj, to ja pójdę pierwszy.
No, dobra, dawaj, pokazuj.
O Jezus!
<laughs>
Podeszłem, jakieś, jakieś serce było.
Ty, ale, ale gdzie jest ten potworek?
O! O! O!
Okej. Oh my god!
Czekaj, idę!
O, spadłem!
O, ten spadł! A, ja też! O, dobra, jestem.
I gdzie my teraz jesteśmy? Znowu...
Jesteśmy na niższym poziomie. I tutaj chyba będzie potwór też.
Okej. No nie gadaj, że tutaj może być potwór znowu, no.
On ogólnie... Ogólnie jak będzie, będzie niedaleko, to chyba będzie coś, coś szeptało, coś tego?
Takie tu, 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 na pewno coś takiego będzie.
O, no, właśnie tak.
No ale dobra, czy my musimy teraz y, się cofnąć z powrotem do tych drzwi? Czy my jesteśmy teraz na jakimś y, dolnym poziomie?
Nie. Teraz chyba musimy coś znaleźć, ale nie wiem co, bo nie było wyjaśnione.
Dobra, ale... Ale weź, nie, nie sprintuj tak za bardzo, bo tutaj jest stamina ograniczona z tego, co widziałem.
Ty, tu jest krew, widziałeś?
Gdzie? Gdzie jest ketchup?
To jest przesoknięte krwią w ogóle, widzisz tu?
A rzeczywiście, no, no to jest... To jest taki ketchupek sobie.
Może to jest wykładzina czekoladowa.
Wykładzina została yy, wysmarowana nutellą, nie? <laughs> Ja bym się chciał spotkać z tym potworeksem, bo ja nie mam żadnego pojęcia, gdzie jest ten potworeks, nie?
Nie chcesz się z nim spotkać.
<laughs> Na pewno nie. A co, będzie taki mega jumpscare, czy to się stanie?
O!
Co?
Tu coś pukało, zobacz, tu.
Gdzie? Tutaj coś pukało?
Tu, patrz, jest takie... Tutaj, no, tu pukało coś. Halo, kto puka?
Nikt tu nie puka, to chyba ty się spierdziałeś.
Ej, słyszałeś to? A, potwór!
Co? Co?
A!
Co? Oh my god!
A! A!
Oh my...
A! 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 Rozwalił juniora!
Ale... Ale skąd on się nagle pojawił, no?
Rozwalił juniora!
O co, o co chodzi? Dlaczego on się tak nagle pojawił?
A!
Leci do strzałek, a za chwilę ci staminy zabraknie, patrz, patrz.
Rozwalił ci na strzałki! O kurde, jaki jest szybki!
<laughs> On jest tuż za tobą, dawaj, prawie doszedłeś. Tu gdzieś musisz iść za strzałkami, szkoda, że on cię cały czas goni, nie? O, o patrz, już, już udało ci się przejść.
O! O, o! O!
Ej, bakteria tu nie wejdzie, co?
Kur... Ja idę, bo się boję tych dźwięków.
Dobra, udało się przejść jakimś cudem pierwszy level, ale to oznacza, że ja teraz przy...
O!
O, ja też przeżyłem.
O, siema, a tu jest jakaś wentylacja.
Dobra, siema, siema. Tu jest wentylacja. No ja ci cały czas pokazuję. To...
O! <laughs> Teleportowało mnie.
Wracamy z powrotem do backroom.
O!
<laughs> What is this place?
Co to? Ej, palinę mamy!
Po co nam te liny?
Albo to jest, to jest po tej drugiej stronie.
A bo to jest pod... Aha, no rzeczywiście, no.
Ja bym nie schodził. Chodź, weź tą linę i wracajmy.
No dobra, ale czy my potrzebujemy tej liny?
No jakby na wypadek ktoś tam spadł, wiesz o co chodzi, to rzucamy i siu, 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 i wciągamy.
Aha, no dobra. A czy ja mogę wyrzucić jakoś tą linę?
Siu, siu.
Czy nie mogę tego wyrzucić? Bo nie mam, bo nie, nie mam żadnego pojęcia, co się w ogóle teraz z tą liną dzieje.
Pod tabem chyba, nie, pod... I pod inwentory.
Inventory. Aha, dobra, no to ja sobie może tą zostawię w backpack. Ty, bo może trzeba te liny zabrać. Czekaj, czekaj, czekaj. I wezmę tą jeszcze jedną linę, żebyśmy mieli na wszelki wypadek, bo to nie wiadomo, czy będziemy później...
No, żebyśmy mogli łapać <laughs> potwora na lasso.
Ej, i się tutaj <laughs> więcej pojawiło tych lin znowu, widziałeś to?
No bo one tutaj... O, patrz. Mam linę i paszport w ręce.
Czekaj, nie wchodź tam jeszcze. Eee, tu mam to, dobra. Bierzemy kolejną rope. Ja już mam trzy.
Na pewno myślisz, że ci się przyda?
Może się przydać, chociaż nie jestem w stu procentach pewien. Dobra, ziomek, gdzie my teraz jesteśmy? Jesteśmy na drugim levelu, tu jest w ogóle jakaś winda?
W parkingu.
E.
Tak, to jest winda do piekła D J-a Palaside'a.
Dwa, sześć, osiem, gwiazdka.
Źle, bo tu będzie zagadka chyba, wiesz?
Dwa, cztery, siedem, zero. Dwa, cztery...
C, żeby pokazać I D card.
Ej, zadziałało!
Aha. No dobra, no to idziemy.
<laughs> Cześć to! Ale to już jest koniec tej mapy?
Tak.
Serio? Na, czekaj, bo na dwójkę czy na jedynkę jedziemy? Jesteśmy na dwójce, no to znaczy...
Na dwójkę jedziemy.
Nie no, na dwój... To ja nie...
No patrz, kliknąłem dwójkę, jedziemy.
Ej, jakim cudem ja po prostu wpisałem dwa cztery siedem i się to otworzyło? To, ten kod nie był aż taki ciężki, żeby to otworzyć.
To jest dziwne wyjaśnienie, tego nie wiedzą nawet najstarsi wiedzący.
<laughs> Nie udało się przejść drugi level. W ciągu sekundy jesteśmy, dobra.
O, jest. O, właśnie, tutaj widzisz.
Use almond water to restore your sanity. Nobody has survived. Okej, czyli potrzebujemy jakąś wodę.
Mamy tutaj e, ogólnie piwo.
A gdzie jest ta woda? Mam już ją w inwentarzu?
Są puszki piwa. Nie, <laughs> musisz szukać, to są pomieszczenia, chodź.
<laughs> Dobra, dawaj, lecimy. Ej, czekaj, tutaj coś jest.
Robię bunny hopa.
Co to jest? Tu są jakieś dziwne rzeczy.
To.
Ktoś tutaj...
A to są śmieci jakieś zostawił.
Ktoś tutaj wyrzucił śmieci, zostawił.
Tu zobacz, są pokój jakiś.
Dobra, dawaj, wchodzimy do tego. Jak? Halo? Siema. Co tam słychać u ciebie?
Nie ma tu nic ciekawego, a witam.
Latarka!
Aha, zabrał mi.
Mam latarkę.
O, patrz, jest piwsko, biorę.
Mam... Dobra, biorę piwsko.
Aha, zabrał. A tu jest drugi pokój.
Dobra, ta latarka załączona. Ej, no otwórz mi te drzwi. O, piwo.
O, klucz!
Czekaj, piwo, piwo.
Klucz. Klucz jest bardzo... O, ja zabrałem ci, no i git.
No ale ja mam dwa, ja mam dwa piwa, ty. Widziałeś to? Dobra, tam chyba ktoś był z tego. Tam chyba ktoś jest, mi się wydaje.
Ej, klucz mam!
Jaki znowu masz klucz?
Dwa klucze mam.
Czekaj, czekaj, czekaj. O!
O! O!
Oh my god!
Zamknij drzwi!
Oh my god! Zamykaj drzwi!
O! Uff, było blisko.
Da się tu jakoś ukryć? To to był ty.
Nie no. Czekaj. Umieszczam klucz. Tutaj.
Okej.
Musimy jeszcze dwa klucze zdobyć.
Nie no, na serio jeszcze dwa klucze i wtedy się stąd wychodzi.
No.
Dobra, to kto pierwszy wychodzi? Ty czy ja? Ty czy ja?
Ważne.
Ty czy ja?
O nie, patrz, on odwrócony jest. Dobrze, idziemy tu.
Gdzie on jest? On tam jest. Ty, on się zbugował, patrz, on się zbugował.
Dobra, szybko na sprincie, szybko, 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 szybko!
On się zbugował, na spokojnie, ty ziomek. Czemu ty drzwi za mną zamykasz?
Tak, zbugował.
Znaczy za sobą.
Bo, bo nie można ufać nikomu. O, mamy klucz, jeszcze jeden.
Dobra, tu nic nie ma. A tu, tutaj też niczego nie ma.
Jeszcze jeden klucz.
Tu też niczego nie ma. Jeszcze jeden klucz. Wydaje mi się, że potwór go będzie miał.
I no, możliwe.
Pokaż nogę. Dobra, tam gdzieś sobie poszedł. A tam są w ogóle chyba jakieś drzwi z tego, co mi się wydaje. I tam będzie trzeba wejść. Najlepsze jest to, żebyśmy może sobie zostawili te drzwi otwarte. W... Dobra, on tu biegnie, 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 on tu biegnie.
Poszedł za tobą.
Serio?
Tak?
Dobra, to ja zamykam drzwi. Czy ja mam też ten klucz w inwentarzu?
Gdzie on jest? No.
Jeżeli ty go zdobyłeś? Chyba nie.
Nie no, tylko ja go mam.
Tu jest... Ej, jeszcze dwa klucze potrzebujemy.
Biegnę! Ale ja biegnę, ty, szybko!
<laughs> Może użyjesz tej holy water, tej, tej almond water.
Jak Sonic.
Czekaj, ja tam nie widzę, żeby były jakieś lokalizacje, do których można wejść.
Dobra, mam tak, latarkę.
To dobrze, że masz latarkę, bo ja też już mam latarkę. Wiesz co, ja...
Nie mogę nigdzie znaleźć tego klucza ostatniego.
Ja poszedłem tam, gdzie byliśmy na starcie, gdzie zjechaliśmy tą windą i wydaje mi się, że tutaj może też coś będzie ciekawego. Jakieś pomieszczenie.
O, ten gnój tam jest.
Dobra, widzę jakieś, widzę jakieś pomieszczenie, ale w tym chyba jeszcze nie byłeś. Bo niczego tutaj nie widzę.
A, goni mnie!
Dobra, ja tutaj szybko wchodzę. Zamykam drzwi, mam almond water. Jak wygląda moja sanity? Jest chyba w porządku.
W ogóle nie spada sanity mi, zauważyłem.
Mm. No, kluczyk, kluczyk, spoko, nie ma żadnego kluczyka. O, jest, mam kluczyk! Mam jeden kluczyk.
A ja mam też kluczyk.
No to jeszcze dwa były potrzebne, to możemy wracać.
Dobra, czy... Jak on śmiesznie idzie.
A ty tam jesteś, widzę cię.
Jak, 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 taki, jak taki żołnierz.
Halo, widzisz mnie?
<laughs> On idzie jak żołnierz.
Dobra, dawaj tutaj szybko.
Raz, dwa, trzy.
Dawaj.
Tylko że widzisz.
No on sobie gdzieś tam chodzi, on gdzieś tam poszedł teraz, tam. Uważaj, żeby cię... Dobra, idzie tutaj. Jednak nas nie widzi, to on, on sobie po prostu poszedł na spacer, widziałeś go? On sobie po prostu spaceruje, dawaj, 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 dawaj. Ja zamykam drzwi. <laughs>
Dobra, wbijamy klucz, dawaj, tu, tu, tu.
Czekaj, kluczyk, mam kluczyk, tu jest kluczyk, tu jest kluczyk.
Trzeba jakoś je odpowiednio przekręcić.
Jeszcze tam.
Jest!
Dobra, jesteśmy, wchodzimy. Moi drodzy, kolejny level.
Idziemy! Let's go!
Udało nam się przejść. Ile tu jest w ogóle leveli? Chyba ze sto osiemdziesiąt siedem, co?
Tyle ile backroomsów. <laughs> Czyli bardzo dużo.
Dobra, no to idziemy dalej.
O, dobra.
Um...
Teraz, o Jezu, jeszcze gorszy poziom jakiś.
Czekaj, czy to jest potrzebne? To nie jest potrzebne.
O, pa, ile tu jest piwka! I latarek!
Pokaż mi to piwko. Pokaż mi to piwko. Latarka, latarka, piwko, piwko, piwko.
No tu masz tego dużo.
Wezmę sobie piwko, wezmę sobie jeszcze jedno piwko. I weźmiemy sobie jeszcze jedno piwko.
Aha.
Ja mam cały plecak piwka, nie?
No ja też. Chodź.
Fajnie się musi tutaj wszystko tłuc, jak my teraz idziemy.
O Jezus. Zobacz.
O Jezu, tu już się ciemno pomału robi, nie?
<laughs> Ja pierdzielę.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
O ja. I szukaj teraz, no wyjścia.
Ale ta latarka w ogóle nie świeci, ty!
O, tu jest takie przejście. Nie pomaga, no. Ta latarka nic nie daje na daleko.
Nic.
Gdzie ty jesteś?
Kompletnie nic. Nie wiem. Gdzieś poszedłem w lewo.
Tutaj jesteś. Tu, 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 tu.
Czekaj, bo tu są jakieś pomieszczenia.
Tu, tu, patrz, możemy się bawić.
Jak Pepa, jak świnka Pepa.
No, skaczemy po kałużach.
Jak świnka Pepa możemy się bawić. Ty, tam gdzieś na dół można zejść.
Ja jestem świnka Pepa.
Schodzimy tam na dół?
O Jezu, nie chcę tam na dół. Tu są drzwi. Nic nie ma.
Nic, niczego tutaj nie ma.
Podejść. Tu są jeszcze.
Tu jest pełno drzwi.
Aha, ciekawe pomieszczenie.
Jestem...
Jedno.
O, co tu jest? Jakaś winda.
Jednoosobowe.
Ej, ale winda nie działa chyba.
Ej. O!
Dzia- działa!
Tak szybko? A, i kolejne zakończenie.
Co już?
Znaczy wyjście z tego.
Koniec?
Znaczy nie, to jest na niższy poziom jeszcze idziemy.
Jak? Masakra, ty. Udało nam się przejść kolejny poziom, no.
Tak szybko?
Tak mega, mega, mega szybko.
O Jezu, to będzie najgorszy poziom, ci powiem. Dobra, tu mamy jakąś bramę, którą trzeba otworzyć. Patrz, tu są jakieś smilersy, widzisz?
Pokaż, pokaż. Stay in the light! <laughs> Musimy zostać w świetle.
Tylko musimy coś odpalić i zobacz, tutaj mamy Drzwi.
No.
I tu jest hub ogólnie, to się nazywa... Oj, weszłem. <laughs> Tu jest hub generalnie, nie?
Gdzie wszedłeś? No. Ale to jakim cudem my tutaj jesteśmy?
To się z backroomsów nazywa hub.
Co, co się tutaj nagle pojawiliśmy w tym miejscu? Weszłeś, weszłeś w jakieś drzwi?
No i tu masz drzwi do różnych poziomów. Nie wchodź tu. Tutaj jest hub, nie wchodź tam, bo tu są poziomy teleporty tak zwane.
No.
To jest w każdych backroomsach.
No. No. trzydzieści siedem.
I musimy jakoś otworzyć... O, zobacz tu. Patrz, otwarte jest.
Co tu jest ciekawego? Otwarte. Okej. Ale tu jest jakiś kod znowu potrzebny. Mam go złamać? Security check.
O Jezus, o Jezus, co to jest?
Nie wiem, ale tutaj coś potrzebujemy. Security check. Ty to, ty to obserwujesz teraz, czy to się teraz dzieje?
E X. No obserwuję, ale to jest jakiś...
A pokaż, pokaż mi to, pokaż mi to, co się tutaj trzeba zrobić.
<laughs>
Może ja znowu złamię ten kod, tak jak wcześniej złamałem kod z tej windy. Dawaj, wyjdź z tego.
Ja pierdzielę, zobacz. A jak to się z tego wychodzi? F. <clears throat> Zobacz, to jest hakerskie coś. Ale ci hakerem.
Oh my god, co to jest? Security terminal. Required code. Jakiś kod. Oh my god, coś jest potrzebne. Error. Aha, bo tutaj musisz... List jakiś, nefdot, coś tam, coś tam. A, już wiem! Czekaj, bo tu jest L D H siedem D C P siedem.
Mm.
Tu jest jakiś start? Ty, bo niby required code, no to przecież już ten kod na samym środku jest. Trzeba po prostu może poszukać tego D P C siedem?
Jestem hakerem.
Tak mi się wydaje. M dwa. Czekaj, bo tu jest jakiś test. A może tego D C coś tam już nie... Chyba, że to jest... O jest, patrz, udało mi się.
O, udało ci się?
Chyba.
Odpaliłeś?
Ale nie jestem...
Nie udało ci się.
Ale nie mogę już tego...
Ja to z... Ja to złamię.
Nie mogę już tego otworzyć. Dobra, dawaj, ja stąd wychodzę. Ty, a co się stanie, jak ja wejdę do drzwi numer <laughs> dziewięćdziesiąt cztery? Zamknięte.
Nie, nie, zamknięte są, nie wchodź. Nie wchodź, bo zniszczysz tutaj kod.
A siedem? Zamknięte. A dziewięć? Zamknięte. Tutaj w ogóle coś się na zielono świeci. trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć?
Kurde, gdzie to jest ten kod? Zaoszaleję.
Nie mam żadnego pojęcia, ale ja... A nie da się iść dalej. Czekaj, już do ciebie biegnę.
Zobacz.
Pokaż, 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 gdzie jesteś.
Otworzyłem, ale jestem hakerem.
<laughs> Jakim cudem tyś to otworzył? Ej, to się zamyka!
Ej. Nie ma światła, halo.
<laughs> Tutaj jest kolej... kolejny kod potrzebny. Ty, ale tam w ogóle było napisane, że musimy stay in the light, czyli musimy stać w...
Czekaj, ja już tutaj znowu...
O.
Dobra, włączyłem światło, nie ma za co.
No, a można zobaczyć te komputerki? sześćdziesiąt cztery, welcome, password jeden, dwa, trzy, cztery.
Można chyba, zobacz.
Czy to zadziała? Invalid authorization. Nie działa.
Ej, tu jest kartka, zobacz.
Gdzie jest kartka? Pokaż mi tą kartkę.
Tu jest kartka z hasłami. In heard you.
Teraz który komputer trzeba odpalić?
To jest hasło.
Pokaż mi, który...
Chyba każdy.
I heard, it heard you, czyli to cię słyszało. QWERTY jeden, dwa, trzy, Almonds cztery, it heard you, czyli cię to słyszało.
Ej, zadziałało hasło it hurt you. Dobra, wchodzę w gate kropka exe.
It heard you.
O, mogę otworzyć. Dobra, otwieram bramę.
<laughs> Invalid authorization, to mi to nie działa.
No, otwórz tą bramę.
It heard you.
Garaż.
<laughs> Nie działa. Ja chyba coś źle wpisuję.
Large.
Ale czekaj, czy to są te backroomsy, w których myśmy byli?
Ej, to w jakimś innym komputerze. Chyba tak, mi się wydaje. Są trzy komputery.
Wydaje mi się, że też tak, no.
Spróbuję na tym komputerku odpalić.
A może tutaj będzie potrzebny ten inny kodzik, patrz. QWERTY, QWERTY jeden, dwa, trzy. It hurt you.
Kwerty jeden, dwa, trzy.
Czekaj, bo wpisałem przez ciebie źle.
Invalid authorization. Nie no, mi to naprawdę nie działa, nie?
<laughs>
A może dla... mi to nie działa, bo ty już jesteś w tym komputerze. Pokaż mi, jak to wygląda. Czekaj, nic. Otworzyłeś już?
No wpisz. Nie, jeszcze nic. No wpisz se.
Nic nie wstać. It hurt you.
<laughs>
Okej. Invalid authorization. Kod jest, kod jest normalnie pokazany nam, tutaj jest pokazane, co mamy wpisać.
Ale mi kod działa, bo dobrze go wpisuję, tylko źle wpisuję.
A może te Almonds cztery to będzie jednak, co?
No odpalam tą bramę i nic.
Czekaj, ja zobaczę. Almonds cztery, okej. Invalid authorization. Nie no, to jest bez sensu! Dobra, moi drodzy, wracamy do tego pomieszczenia, w którym powinna być ta brama niby otwarta, tak?
Zobaczmy, czy... Tak. Jest!
Okej.
Otwarło się.
Nieźle, nieźle, nieźle.
Nice. O kurde, co to było?
Nie no, nie gadaj, że to...
Ej, brama się zamknęła.
Co, co teraz trzeba zrobić?
Brama się zamknęła. Co jest?
No dobra, ale my musimy stay in the light.
Halo? Ale gdzie są potwory?
Idzie! Ja wiem, to tam szło, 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 to tam szło.
Gdzie, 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 co, gdzie?
Tutaj jest chyba światło, tu chyba jest zawsze światło.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Oh my god!
O, fuck!
Jestem w świetle. Ty, chodź no tutaj!
Ej.
Chodź no tu szybko! Tu, patrz!
A, jestem! O!
Nie no, nie wierzę, nie.
Uhuhu, <laughs> Jora zjadło!
Przecież, no przecież byłem w świetle, no o co chodzi, że znowu mnie zjadło? Daj się też zjeść, bo chciałem ci pokazać karton, no.
Karton?
Bo na tym kartonie pisze Poland, zobacz, że to jest z Polski karton, przecież z Polski, tam na pewno są jakieś meble dziecięce.
No. Gdzie? Oh my god, made in Poland!
Na, no to jest na pewno tam są <laughs> polskie te...
Zrobione w Polsce. Panie potworze, może chce pan pudło z Polski?
Dobra, zabijaj się, bo nie chcę ciebie obserwować.
A!
<laughs> Jak cię zjadło, ty wybuchłeś. Ej, ale czekaj, bo myśmy się dali zjeść, nie? Czy my teraz musimy grać od początku?
No. Mamy checkpointa.
A, ale ma, czy mamy przedmiot? Nie mamy przedmiotów.
No nie mamy <laughs> przedmiotów.
Nie no, nie gadaj, że nie mamy przedmiotów.
O Jezus.
<laughs> Czemu tutaj odgłosy są z Garten of Banban?
Jak z Garten of Banban? Ale to, ale może to Garten of Banban ściągnęło.
No, no to jest światło, czy... A może to Garten of Banban ściągnęło, no jakiegoś darmowego aseta, tak samo jak i ci.
Dobra, jestem.
No nie, ja nie mam sprintu! Dobra, jestem.
Dobra, jesteś, spokojnie.
Jestem, git.
Dobra, Made in Poland, pa.
Made in Poland.
Made in Poland.
Te, ale te potworki, potworki się ruszają? Chyba nie, nie?
No, jak światło. Ej, coś tu jest.
Czekaj, bo ja tu nic nie widzę, nie?
A, mam Pepsi, dobra.
Ja też chcę Pepsi zdobyć. Daj no Pepsi.
<laughs> Nie, no dobra, masz. Ja mam Nesty.
<laughs> Zostawiłeś. Dobra, czek czekaj, bo ja bym bardzo chciał...
Nie idź teraz, czekaj.
No ja wiem, że musimy poczekać, ale znowu mnie pewnie zje, bo znowu jestem w cieniu, nie? Znaczy w tym w ciemności.
Musimy szybko. Nie, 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 nie idź, bo cię zje.
Dobra, na spokojnie, ty. Let's go. Pa, teraz się...
No.
Ten dźwięk się robi ciu!
Teraz.
I wtedy Opila się pojawia. Oh my god!
Aaaa!
Oh my god! Zjadło cię! Ale jak... Nie no, na serio?
Za wolno! O, widzę cię.
Dobra, jest tutaj ten potworek. Gdzie jesteś?
Siema, ja cię widzę.
Ja lecę. Patrz, i znowu światło się włączyło.
Nie zdążysz, nie zdążysz, nie zdążysz.
No nie zdążę, bo nie mam sprintu, no! Człowiek... Ja nie mogę psychicznie z tą grą, nie.
No i zjadł cię, no a ty chciałeś normal.
Ale powiedz mi, dlaczego, dlaczego ja mam taki słaby ten sprint? No o co chodzi? Czy ja muszę tutaj ten się expić tak jak w tym w G T A pięć? O, jesteś!
O, zobacz, Junior.
Co? Już?
No, przechodzę.
Oh my god.
<laughs> O, patrz.
Co tu jest? Station Fun. Może idziemy na fun? Ja bym poszedł na fun.
No chodź. No chodź, nie, nie ma problemu.
Ja bym poszedł na fun. Czemu tutaj jakieś takie dziwne odgłosy?
Ty słyszysz? No właśnie też tak.
Tyk, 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 tyk.
Rury przeciekają, widzisz, są całe mokre.
Taka, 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 taka. Tak robię. Taka, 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 taka.
No, jak Paul z Teletubbies. Nie biegnij.
No. Czemu mam nie biegać?
Czekaj.
To mi się wydaje, że coś w ty, się w tym ciemnym, w tym ciemnym się tutaj pojawi, w tym cieniu.
Ja nie.
Już coś za nami idzie, nie?
No, nie wiem, nie wiem.
No już coś za nami idzie.
Gdzie je idzie?
Nie wiem.
Nie, nie widzę.
Ale tutaj na razie niczego... Tu na razie niczego nie ma, nie wiem.
Co się dzieje?
Nie wiem, czy coś się za chwileczkę przed nami pojawi, czy też nie.
Five minutes later.
No czekaj, bo za mi z oczu znikniesz.
No to dawaj, no co ci się biegać nie chce?
No kurde, no wiesz, że sprint jest skończony?
Ty, ale mi się wydaje, że tutaj ten fan to oni nas w konia zrobili, że my cały czas chyba będziemy chodzili w takim jakimś loopie, nie wiadomo w ogóle o co chodzi.
No w lupie pupie.
A jak za chwileczkę się cofniemy, to będzie pisało pewnie, że jest station, zaraz tutaj na lewo, więc wydaje mi się, że tutaj się tak jakby chyba regenerują <laughs> znowu te same lokalizacje, dlatego idziemy cały czas w tym samym miejscu, no patrz.
<laughs> W lupie pupie, no.
O, jest koniec!
Patrz, jak cię dogoniłem. Ej, nie mam sprinta. Nie, no o, latarka.
Co teraz? Nie no, na serio?
Biorę.
Dobra, zaświe... Tam ktoś jest.
E!
O, o. Dobra, spoko, spoko, spoko. Bo nie może wejść do...
Ale coś goni!
Oh my god!
Ej, nie gonicie? O.
Już mnie nie goni. Bo przecież one mogą...
Lol.
Z... się światła boją, nie?
Czekaj, ja światło... O nie, wywaliłem latarkę.
Ty, chodź no tutaj, chodź no tu, chodź no tu.
Czekaj, latarkę biorę.
Chodź no tutaj. Chodź, zobaczymy, co tu jest w ogóle. Może będzie tam... Może tam będzie druga latarka, co?
Jest on tam?
Nie ma go chyba. Zniknął, on wszedł w ścianę.
Już?
Może znajdziemy...
Wejdziemy. O nie, idzie, idzie!
Idzie, jest tam. Idzie, on tutaj kolejną, kolejne światełko rozwali chyba. Więc ja sobie wolę stanąć tu. O. Idzie czy nie?
No, zniknął znowu.
Ty, on, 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 no on się wstydliwy zrobił, no.
Boi się, po prostu jest wstydliwy, wiesz? A może trzeba y, walnąć go tą latarką.
Biegnie tu? On tu... Dobra, on tu idzie.
Biegnie, kurczę!
On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie!
A on cofnął się.
No on się cofnął, no. No tam pewnie coś jest, tylko nam nie chce tego dać. Dobra. Dobra.
A! Cofaj się, potworze! O, cofnął się.
Ale szkoda, że ta latarka na niego nie działa, to jest bez sensu. Dobra, idziemy, znowu, znowu musimy iść piętnaście minut z powrotem do tego napisu station, nie?
Czyli musimy iść do station. O Jezus. O nie!
No co za bezsens, ty. Dobra, jesteśmy, no i co?
O, dochodzimy gdzieś.
O, kolejna latarka, patrz.
O, latara. Latarara. O.
Ty, ale uważaj, bo ten potworek się tutaj może pojawić. Czy nie? O ma...
O kurde! Dobra, nie zwracam uwagi na to.
Ty, ale fajnie, że mamy cały czas sprinta, nie?
Ej, światło jest, patrz.
No, dobra, ja lecę, ja lecę, ja lecę. No jest coś za mną!
Nice.
I need to run.
Co jest za tobą?
No coś za mną jest. Coś się za mną pojawiło.
Ej, ta buzia się pojawiła za tobą.
Buja się pojawiła.
Smiler.
Dobra, bo... O, on.
Dobrze, że mamy nieskończony sprint.
On rozwala chyba świata! Odwróć się, proszę cię!
O!
O. Ej, czekaj!
Już za późno.
Czekaj, bo chciałem zobaczyć, co jest dalej.
Już za późno. Dobra, dawaj, cofniemy się. Chcesz się cofnąć, czy nie?
Chodź, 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 bo jestem, jestem ciekawy. O!
Dawaj, idziemy teraz tutaj w lewo zobaczyć, co tu jest ciekawego.
Ej, no nie!
Nie, no nie gadaj się znowu, tu jest...
Dobra. <laughs>
A few moments later.
Dobra, idzie! <laughs> Dobra, idzie! Dobra, idzie, uciekamy, uciekam. Ja nie mam sprintu, nie? Ja nie mam sprintu. Ja nie mam sprintu. Ja nie mam sprintu.
Rób odstępy!
Ja nie mam sprintu, ja nie mam sprintu.
Rób odstępy! Ja nie wytrzymam!
Ja nie mam sprintu już! Stary, gdzie jest to wejście? Zostałem zabity.
Jest! O, ja się schowałem. O, pobiegł se. Widzę twoje ciało. To co, mam iść pobiec tam, gdzie on jest, czy tutaj iść?
No i zobaczyć, co tam jest ciekawe, ale wydaje mi się, że tam po prostu się znowu będzie pojawiać. Chociaż, patrz, idziesz dalej.
Ej, tu światło.
Tu jest światło dalej. A i koniec, no i koniec.
Ej, lol. A, no to ciekawe.
I koniec. No to, no to fajny easter egg. Dobra, dawaj do kolejnej mapki.
No super.
I lecimy dalej. Dawaj, idziemy dalej. Co tu jest?
Jest tutaj mega burdel.
Zamknięte, zamknięte. Tu jest znowu jakiś kod potrzebny.
Tu jest, patrz, coś, jakiś ten...
Czy ja mogę to zobaczyć?
Nie, jakieś guziki.
Pokaż mi to, pokaż mi to. West Substation, East Substation.
Jakieś guziki.
Co to w ogóle tutaj jest?
Trzeba gdzieś jakieś kontrolsy włączyć, wiesz?
Tu? Tu nie.
Tu są, o, drzwi się otworzyły.
Nie no, na serio? Kto nam te drzwi otworzył?
No.
Oni nas chyba cały czas obserwują, co?
No pewnie wujek Staszek.
A ja wiem, co to jest! To jest mapa! Ty, patrz, widzisz? To jest tak jakby mapa chyba.
O, poka, poka.
Widzi... No to jest mapa chyba.
<laughs> Nie no, jak?
Tu, tu na dole w prawym dolnym rogu masz tak jakby taką, widzisz, takie coś.
Ale, to, ale po każdej stronie to jest.
To jest chyba takie... Co? <laughs> I wydaje mi się, że to jest jakieś przejście chyba.
Juniorski, ty za dużo w Tibie grałeś chyba.
<laughs> Dawaj, idziesz do przodu, idziesz, idziesz, idziesz.
<laughs> No, o, pa, pa, pa.
Jest! Ej, czemu ja znowu cały czas biegam?
Snickersa zdobyłem.
Nie no, na serio, masz jakieś sneakersy znowu? Tu jest w ogóle on, czyli to jest załączone, czyli jest wszystko w porządku.
Mhm.
A tu?
Wszystko si mówisz?
Tu są jakieś drzwi.
Ej, dobra, za kratami jestem. A nie, co to za pomieszczenie?
Czekaj, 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 bo tu jest piwsko. Czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Dobra, mamy dwa piwska. Na zdrowie, człowieku, co się tam z tobą dzieje? A już wiem, jesień, prawda? Czekaj, robiłeś, zrobiłeś coś czy nie? Tu jest w ogóle komputerek. Może na komputerku coś trzeba.
Tak, coś załączyłem, jakiś generatorek.
A, B, C, D, F, G, H. Zobacz w ogóle tą klawiaturę, nie? Ja bym nie umiał na takiej klawiaturze pisać. Czaisz to?
Boga. Jak ty na takie ciągle <laughs> piszesz?
Mega jest tak dziwna klawiatura. Dobra, mamy pierwszy West Coast odpalony chyba. Z tego, co mi się wydaje.
No, widzisz to? O, pa, tu się uruchomiło coś.
Okej, tu mamy jakieś...
O, tu jest kolejny.
Nie no, serio? Tak szybko? I się tutaj pewnie coś otworzy.
No, widzisz? Ale tego jest kilka.
Dobra, otwieraj ten gate. A co tam musisz wpisać? Jakiś kod, czy co?
Nie, no tu się te, te, jak to się nazywa? Te takie...
Ale tu jesteśmy za kratami, nie da się przejść.
Za, za, y, y, e, tu się takie załączniki włącza.
O, batonik! Energy bar. Mam batonika. I co ten batonik ci daje?
Chodź i chyba, no i chyba tam się jakieś drzwi otworzyły.
Sprinta? No to dawaj, lecimy zobaczyć.
Musimy zobaczyć.
A ty sobie wziąłeś pewnie batonika, nie? I znowu masz nieograniczony sprint, jakbyś inaczej.
Nie, no mam ograniczony. Właśnie mi się skończył.
Czekaj, ja sobie wezmę tego batonika do main hunt, jakby co.
E, tu co, a tu sprawdzałeś, co jest?
Ja tam byłem i tam znalazłem dwa piwska. O, tu nie byliśmy chyba, nie? Patrz tutaj, tu. No mówię ci, że to jest mapa jakaś.
Tu się chyba otworzyło. Kurczę, mi się ten sprint kończy.
Tu są drzwi w ogóle, patrz, tu nie byliśmy.
O.
Patrz, masz latarkę i nie używasz jej, nie? Normalnie.
No, tak samo jak ty.
Dobra, co tutaj trzeba zrobić? Po prostu załączyć te bezpieczniki.
To są bezpieczniki, no.
Dobra. No to chyba załączyłem, tak?
Ale nie wszystkie.
Jak to nie? No przecież są dwa. Aha, tu jeszcze są.
<laughs> Boże, tylko dwa przełączył i, i tyle.
Aha. No bo ja myślałem, że wystarczy te załączyć.
Ty to jesteś dobry, junior.
A będzie tu jakiś potworek?
To będzie chyba checkpoint. O, pa, tu się włączyło.
No to jak jest checkpoint, no to wiemy, co się dzieje, nie?
O.
Oho.
Będzie coś tu? Nowego? Nic.
Nie ma. Dawaj, kolejne.
O, o, kolka.
Bierz piwsko, bierz piwsko.
To nie piwsko, tylko kolka.
Tu można wejść. No co robisz?
Dziękuję. Mhm. Aha, aha.
Ej, co to jest?
O, latarka. Dziękuję.
Po co mi wziąłeś tą lat...
O, latarka.
No człowieku! No po co mi bierzesz te latarki?
<laughs> No masz dwie.
No ale to jest bez sensu. Aha, bo to możesz wziąć. Myślałem, że się nie da wziąć. Czekaj, co tu jest w ogóle teraz? Off, on, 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 on.
Tylko nie zapomnij wszystkich.
Już coś słyszę, coś tu chyba idzie.
O.
Bo już coś na organach zaczyna grać.
Czekaj.
I to jest pewnie za tymi drzwiami, nie?
Na organach?
No nie słyszysz? Takie organy ktoś załączył chyba.
Nie ma tu nic.
A tu? Tu nic nie ma.
Dobra. A trzeba iść, ty, ty kurde.
Nie no, ja, ja chyba tam nie idę. Idziesz tam?
Boisz się, boidutku?
No i co?
E!
No mówiłem ci, że jakiś pies!
E!
Mówiłem ci, że on na organach gra!
Nie, nie, nie. Pies gra na organach.
No. No ale...
Jezu, jaką wyje.
To czekaj, może tutaj się coś otworzyło?
Chyba jakiejś kosteczki nie dostał, trzeba go nakarmić.
No chyba tak. A może, a, a może on nie sły-, widzi, tylko on słyszy, co może trzeba kucać?
<clears throat>
Jak myślisz?
Gdzieś, gdzieś wchodzę. Patrz. Może i słyszy, i widzi, i, i warczy, i pierdzi.
Dobra, ja, za, ja zamykam drzwi za sobą. Tu jest w ogóle jakieś przejście, wydaje mi się, że on tutaj może przeskoczyć, co? Jak myślisz?
Mi się wydaje, że on to przejście zrobił.
No, też mi się tak wydaje. Ja poszedłem w prawo, jakby co, bo tutaj są drzwi do otwarcia. O, mam, mam jeszcze jeden. Mam jeszcze jeden ten taki przełącznik. Tylko mam nadzieję, że wszystkie bezpieczniki załączę, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dobra.
Coś ci drzwi otworzyło.
Otworzyłem kolejny bezpiecznik. O!
<laughs> A, widzisz ty.
Czemu stoisz za mną?
No bo, a za kim on chodzi? Za psem?
Ty, bo... Myślałem, że tam otworzyliśmy. A tutaj coś...
<clears throat> O kurde!
Nara. Ty, bo ja chcę zobaczyć, że on ma w ogóle goły tyłek.
<laughs> Co? Po co mu na tyłek patrzysz?
Odejdź stąd!
Może, czekaj, może na kucku się chodzi koło niego, on nie widzi, widzisz?
No, no tak mi się też właśnie wydaje. On chyba nie widzi.
Widzisz, bo ja idę i mnie nie, nie atakuje mnie. Czy jest... Jest OK, O G.
Poszedł sobie. Ale tutaj w ogóle nie było żadnej podpowiedzi, co mamy robić, nie?
Ej, tu jest ten przełącznik.
Dobra, on mnie zauważył. On mnie zauważył.
Źle, bo ja mam tu przełącznik.
Chyba poszedł do ciebie.
A? Słyszę go.
Ej, nie widzi mnie, nie poszedł do mnie. Ale włączyłem.
No to czemu mnie...
Włączyłem.
To może tutaj chodzi o to, że ja mam, miałem latarkę załączoną.
Ty, a ja mi się wydaje, że mu się świeci w mordę, to on się, wiesz, przestraszy.
No, on się wtedy denerwuje. Możliwe, dobra, to ja teraz wyłączyłem latarkę jakby co, ale ja też już wracam.
Gdzie ty jesteś?
No wróciłem tam, gdzie byliśmy. Bo jak mówisz, że już...
Ale po co? Chodź tu do mnie, bo to jeszcze jeden przełącznik jest.
No to idź se go załączyć, ja się tam boję, daj mi spokój, człowieku.
Ej, precz, potworze!
Co? Gdzie jest ten pies? Gdzie jest ten pies? Bo ja go... Przełączyłeś czy nie?
Przełączyłem, ale jeden. A tam jest jeszcze więcej pokoi.
No to jeszcze jeden został. No ale to co mówisz, że, że trzeba mu świecić w twarz, czy nie?
Tak, tak, on się uciekł.
Co robisz?
Junior, daj mi wejść.
No już wyłącz te światło i wszystko.
<laughs> Światło przeznaczenia.
No. Gdzie on jest?
Trzeba szukać... Nie wiem, gdzieś tam pobiegł się popłakać. A, tu jest!
O, oh my god! Chyba cię zjadł.
Jezu, przed moją mordą, nie no, żyję. A, zostawiam cię z nim, elo.
Ale tu nie ma już... Nie no, na serio?
<laughs> Zjadł cię?
Ej. Ej, on nie... On nie słyszy. On jest obok mnie, on nie słyszy. On, on nie słyszy, znaczy się. Dobra, zauważył mnie.
<laughs> Świeć mu latarką w mordę.
Umarłem.
Serio?
No. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej Escape the Backrooms, zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Na razie, dzięki, cześć!